Siema armia, poruszymy sobie dzisiaj temat budowania masy mięśniowej. Musicie wiedzieć, że zawsze byłem typowym chudzielcem. Ciężko było mi przytyć, każdy kilogram był dosłownie na wagę złota. Zawsze największy problem był w jedzeniu. To nie było tak, że nie umiałem trenować, zawsze miałem zapał do treningów, ale problem był, żeby te kalorie przejeść. Dalej trochę go mam, ale dzięki paru takim tipom ten problem się znacznie zmniejszył, także dzisiaj Wam te tipy dam. Pierwszą taką poradą, być może mało intuicyjną, jest zmniejszenie ilości kawy i generalnie kofeiny w diecie. Ja często kawę polecam, uważam, że jest zdrowa i w ogólnym rozrachunku warto ją pić, ale ma ona pewną cechę, mianowicie hamuje ona apetyt, co oczywiście jest plusem, ale kiedy się odchudzamy. Natomiast w trakcie budowania masy mięśniowej raczej to przeszkadza, więc odstawienie, a przynajmniej zmniejszenie ilości kawy czy energetyków przetreningówek prawdopodobnie pomoże Wam zjeść więcej. Drugim tipem jest kontrola ilości jedzenia. Co mam na myśli? Chodzi o to, że wielu osobom wydaje się, że jedzą dużo. Ja też tak myślałem, że no przecież jem bardzo dużo, dużo na śniadanie, dużo na obiad, dużo na kolację, a nie tyję. No widzicie, dużo jest pojęciem względnym. Dla jednego dużo to jest dwa tysiące kalorii, dla drugiego dużo to jest dziesięć tysięcy kalorii, także dopóki nie liczysz tego, ile jesz, to tak naprawdę ciężko stwierdzić, czy jest to dużo, czy mało. I teraz to, ile dokładnie musisz zjeść, zależy w dużej mierze od genów. Przykładowo są osoby, które muszą jeść aż pięć tysięcy kalorii, żeby przytyć, bo przykładowo bardzo mocno na te kalorie reagują. To objawia się tym, że im więcej one jedzą, tym więcej mają potrzeby się ruszać. Na przykład spójrzcie na mnie, ja ciągle gdzieś tam macham rękami, jestem generalnie taki ruchliwy, bo taka jest moja natura. Ale są też osoby, które pomimo jedzenia dużej ilości kalorii nie mają takiej potrzeby, żeby wiecie, gdzieś tam się machać, ruszać i przez to im wystarczy mniej. Niemniej nadwyżka zawsze oznacza tycie, więc jeżeli będziecie jedli więcej kalorii niż spalacie, to nie ma takiej możliwości, żebyście nie przytyli. Kolejna rada, jedz większą ilość mniejszych posiłków w ciągu dnia. Dzięki temu każdy z nich mniej Cię nasyci i finalnie prawdopodobnie będziesz w stanie zjeść więcej. Porada numer cztery. Zmniejsz aktywność w ciągu dnia. Mam tu na myśli cardio, spacery, interwały, cokolwiek. Pamiętajcie, że tyjemy od nadwyżki kalorii i to, czy robicie cardio czy interwały, nie ma najmniejszego wpływu na to, czy się zalejecie, czy nie. Tip numer sześć. Nie musisz jeść w stu procentach czysto. Jeżeli masz do wyboru niedobicie kalorii kontra dobicie ich czymś syfiastym, na przykład żelkami, to sto razy lepiej jest wybrać opcję numer dwa. Kolejna rada, jedz mniej objętościowe posiłki. Przykładowo sto gramów orzechów ma tyle samo kalorii, co prawie dwa kilogramy brokułów. Co jest łatwiej zjeść? Sami sobie odpowiedzcie. Kolejny tip, nie pij wody do posiłku. Powoduje ona, że żołądek napełni się szybciej, a ty szybciej poczujesz się najedzony, czego raczej na masie nie chcemy. Kolejny tip, odwrotny niż na redukcji, staraj się jeść posiłki szybciej, ponieważ istnieje szansa, że mózg nie zdąży dostać sygnału od żołądka, że jest najedzony, a ty zdołasz skonsumować więcej. Tip numer osiem. Nie przesadzaj z ilością białka.
Pamiętajcie, że jest to najbardziej sycący makroskładnik, a wcale tak dużo go nie potrzebujemy, bo zaledwie około jeden przecinek osiem, no powiedzmy dwa gramy na kilogram masy ciała i to w zupełności wystarczy. Resztę kalorii lepiej nabić węglowodanami lub tłuszczem. Tip numer dziewięć. Pamiętaj, że nie potrzebujesz bardzo dużej nadwyżki kalorii. Dla większości osób sto dwieście kalorii ponad zapotrzebowanie w stu procentach wystarczy, także to, że ktoś tam je pięć sześć tysięcy, wcale nie znaczy, że Ty też musisz tyle jeść. No i ostatni tip. Pamiętaj, że im masz więcej tkanki tłuszczowej, tym trudniej będzie Ci przytyć, trudniej będzie Ci jeść, ponieważ Twój poziom leptyny będzie również wyższy. Przypominam, że leptyna jest hormonem sytości, także jeżeli jesteś już podlany, to sugeruję lekko się zredukować. Dobrą opcją może być minika. No i to by było na tyle. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Jeżeli się nie podobał, no to zostawcie łapkę w dół. Jeżeli macie jakieś komentarze, to śmiało piszcie. Widzimy się w kolejnym materiale. Hej!